Najważniejsza umiejętność w piłce nożnej. Jedni twierdzą, że jest to technika, inni, że mentalność, a z kolei ja 2 lata temu w swoim filmie wspomniałem, że jest to obserwacja boiska. Przez ten czas dużo się zmieniło i moja odpowiedź jest nieco inna. Wyobraź sobie zawodnika, ma dobrą technikę, obserwuje przed przyjęciem, jest szybki, wie jak się ustawić, jest pracowity i wytrzymały. Co tutaj może pójść nie tak? Niby ma wszystko, czego potrzebuje, ale jednak nie gra na najwyższym poziomie. Chodzi o podejmowanie dobrych decyzji. Co da zawodnikowi to, że przyjmie trudną piłkę, jeszcze wcześniej będzie obserwował, jeśli nie podejmie dobrej decyzji i straci piłkę. Albo jeżeli zawodnik jest bardzo szybki, ale nie umie tego wykorzystać i nawet Per Mertesacker z FIFA 16 dzięki dobremu ustawieniu będzie umiał go zatrzymać. Podejmowanie dobrych decyzji jest najważniejszą cechą, ale jednocześnie najtrudniejszą i najbardziej czasochłonną do wytrenowania. Trzeba mieć dużo doświadczenia i zagrać sporo meczy, aby to weszło w nawyk i działo się automatycznie. Dobre podejmowanie decyzji podczas meczu jest ponad innymi aspektami. Mamy wiele przykładów profesjonalnych zawodników z brakami w technice, motoryce, mentalności czy taktyce, ale łączy ich jedna rzecz. Podejmują dobre decyzje i tym potrafią zmienić losy meczu. Marcelo Bielsa, trener Leeds United, mentor samego Pepa Guardioli, twierdzi, że nie zdenerwuje się, jeśli zawodnikowi nie wyjdzie podanie albo nie będzie miał siły, ale będzie miał pretensje, gdy zawodnik podejmie złą decyzję, mimo że podanie będzie celne. To nawet łączy się z umiejętnością czytania statystyk, bo jeżeli patrzymy na dwóch zawodników, to nie można tylko po procencie celnych podań stwierdzić, który lepiej podaje, bo nie wiemy, jakie ponoszą ryzyko i w jakie strefy podają. Podsumowując ten film, najlepiej przytoczyć tutaj cytat Andrei Pirlo.